Hej! Ostatni tydzień września przeznaczymy na naukę węglowodorów aromatycznych. Odchodzimy już węglowodoru, od węglowodorów alifatycznych, zajmujemy się aromatami, a w szczególności benzenem. Jeśli chodzi o taki sam początek nauki, no to przede wszystkim musimy tutaj e, zaznajomić się e, z zasadami, z regułami aromatyczności, czyli musimy umieć określać, jaki związek będziemy zaliczali do właśnie do związków aromatycznych. Dodatkowo, jeśli chodzi o benzen, bardzo ważna tutaj reakcja, która się pojawia, to reakcja substytucji elektrofilowej. Musimy sobie przeanalizować ten mechanizm, wiedzieć co, jak i dlaczego. Więc substytucja elektrofilowa oraz kierujący wpływ podstawników, czyli podział podstawników na podstawniki pierwszego i drugiego rodzaju oraz pozycję orto, meta, para. Musimy wiedzieć, który właśnie podstawnik będzie w daną pozycję nam kierował kolejny. Więc jeśli chodzi o benzen, skupiamy się tutaj na, właśnie na tych dwóch aspektach. I tak naprawdę to wszystko, jeśli chodzi o węglowodory aromatyczne. To są takie, jak mówię, najważniejsze zagadnienia. Potem pojawiają się jeszcze dodatkowo takie rzeczy jak reakcja toluenu na przykład z chlorem w obecności światła, a w obecności katalizatora F E C L trzy. No i mamy również wielopierścieniowe związki aromatyczne, ale tak naprawdę tam pojawia się tylko jeden przykład naftalenu, więc warto kojarzyć sobie, sobie naftalen, jego pozycję i tak dalej, więc to jest najważniejsze. Z racji tego, że w tym momencie mam już omówione alkany, alkeny, alkiny i benzen, jesteśmy w stanie przerobić sobie tak naprawdę w większości zbiorów e, całe węglowodory. Ja oczywiście tradycyjnie zostaję przy dwóch książkach, czyli przy zielonym operonie i przy pomarańczowym Kosztołowiczu. Tutaj mamy zadania z benzenu, takie w tej książce mamy podstawowe, czyli nauczymy się nazywać, benz-, nazywać e, różnego rodzaju związki, podstawowe reakcje otrzymywania, reakcje charakterystyczne. Tutaj już troszkę takie trudniejsze, ale też bardzo przydatne, jeśli chodzi o, w szczególności te z kierującym wpływem podstawników, tutaj są bardzo fajne, więc te dwie książki jako podstawa i w momencie, kiedy już się z tym zaznajomimy, zaznajomimy, e, możemy przerobić sobie dokładnie całe węglowodory. I tutaj e, mam dwie pozycje. Przede wszystkim e, fajnie jest przerobić sobie wszystkie zadania maturalne. I w tej książce, w tej pozycji, e, czyli właśnie w tych zadaniach maturalnych, macie zebrane ca-, wszystkie zadania z matur, z węglowodorów e, i z tyłu dodatkowo mamy do tego odpowiedzi. Więc w tym miejscu, jak już zrobicie całe węglowodory, bez problemu możecie usiąść i przerobić wszystkie zadania maturalne. Wcześniej nie kazałam Wam tego robić ze względu na fakt, że właśnie wiele, wiele zadań wymaga różnych schematów, czyli, wy, czyli wyjście od alkanów, dojście do, do alkinów i tak dalej, więc tak naprawdę wiele zadań i wiele podpunktów musielibyście omijać, bo jeszcze nie mieliście tego przerobionego, a w tym momencie jesteście w stanie zrobić cały dział bez żadnego zawahania. Dodatkowo, jeśli chodzi o węglowodory, ja tutaj już mam dosyć sfatygowaną książkę Barbary Pac, zbiór zadań maturalnych. Tutaj mamy dział z węglowodorów i fluorowcopochodnych i te zadania są również bardzo fajne. Ja je także realizuję z moimi uczniami, chociaż tam w tych zadaniach czasami się już pojawiają takie dodatkowe rzeczy, które będą realizowane na samym końcu, czyli właśnie izomeria optyczna, jakieś chiralne atomy węgla, więc z tym możecie mieć problem, ale nie martwcie się, bo to będziecie realizowali pod koniec nauki chemii organicznej. E, więc to był zbiór zadań maturalnych. Ja tutaj ze sobą niestety nie mam teraz, ale jeśli chodzi o Barbarę Pac, e, to są jeszcze arkusze maturalne i tam również mamy zadania z węglowodorów. I teraz tak, bardzo ważna różnica, te zadania są różne, w sensie zadania się nie powtarzają w tych dwóch książkach, więc jeżeli macie obie książki, fajnie jest zrobić z obu. Jeżeli sami przygotowujecie się do matury, to tutaj bardzo ważna wskazówka jest taka, że w tym zbiorze, czyli w zbiorze zadań maturalnych, nie ma do tych zadań odpowiedzi. Więc niestety nie będziecie w stanie się sami sprawdzić, czy zrobiliście to dobrze. No i jeśli chodzicie na korepetycje, macie jakąś osobę, która, która jest w stanie to skorygować, no to okej, polecam Wam je również zrobić. Ale jeżeli przygotowujecie się sami, to właśnie w tamtych arkuszach maturalnych znajdziecie odpowiedzi do tych zadań, więc na pewno będzie to dla Was o wiele, o wiele lepszą opcją, że wiecie, nie będziecie się stresowali, szukali potem po internetach, czy to jest dobrze, czy to jest źle, dlaczego, nie. W sensie, oczywiście to nie tak, że Wam zabraniam i macie tylko zrobić tamto. Jeżeli chcecie, to, to te również Wam polecam, ale tak jak mówię, tutaj odpowiedzi do tych zadań nie znajdziecie, więc będziecie musieli właśnie jakoś inaczej e, postarać się sprawdzić, czy zrobiliście to poprawnie. No i zobaczcie, bardzo szybciutko minął nam już pierwszy miesiąc e, nauki chemii organicznej. Mamy przerobione już całe węglowodory. W październiku zaczniemy już jednofunkcyjne pochodne węglowodorów. E, tak więc teraz jest czas na to, żeby dokładnie przysiąść, przejrzeć całokształt tych węglowodorów, zrobić te zadania maturalne, bo teraz przejdziemy do kolejnej klasy związków. Jeśli jeszcze coś szwankuje, jeśli nie macie usystematyzowane pewnych zagadnień, no to musicie właśnie bardzo e, do nich przysiąść, no tak, żeby po prostu w kolejnych klasach gdzieś tam nie mieć z tym problemów, bo Te schematy i zadania z chemii organicznej są bardzo często tak konstruowane, że wiecie, że będzie zadanie z alkoholu, ale będziecie musieli ten alkohol otrzymać z alkanu. No i w momencie, kiedy gdzieś tam leży u Was, leżą u Was alkany, substytucja wolnorodnikowa, no ciężko Wam to będzie w ogóle zrobić i będzie po prostu się to za Wami ciągło, te zaległości. Więc jeśli jakieś są, teraz siadamy, przysiadamy, wszystko jeszcze raz przerabiamy i w październiku przechodzimy do jednofunkcyjnych pochodnych węglowodorów. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.